Cześć, tutaj Jagoda Bzowy, psycholog i certyfikowana psychoterapeutka poznawczo-behawioralna. A to jest mój podcast, w którym poruszam tematy dotyczące relacji, związków i po prostu życia, które potrafi być czasem naprawdę niezłym wyzwaniem. Posłuchaj, z jakimi problemami zmagają się ludzie i co na ten temat ma do powiedzenia psychologia. Bardzo mocno wierzę w to, że psychoedukacja i większa samoświadomość mają ogromny wpływ na to, jaką relację zbudujemy zarówno ze sobą, jak i z innymi ludźmi. Cześć, zapraszam Cię na kolejny odcinek mojego podcastu. A tak na wstępie to mam do Ciebie krótkie pytanie. Ciepło czy zimno? Co wybierasz? Co wolisz? Tak na pierwsze skojarzenie. Dlaczego Cię o to pytam? Bo dzisiaj opowiem Ci o walce pomiędzy ciepłem a zimnem, a dokładniej o tym, jak to się dzieje, że osoby bardzo wrażliwe nagle zakładają maskę z jakiegoś powodu i zamieniają się, uwaga, w królowe lodu. Pamiętam, jak jako dziecko czytałam baśń Andersena o Królowej Śniegu. Pamiętasz te czasy? Jak to było u ciebie? No, ja czytając tę baśń, pamiętam, mam takie wspomnienia, że z jednej strony się jej trochę bałam, tej Królowej Śniegu, bo ona była taka chłodna, niedostępna, straszna dla mnie jako dla dziecka. No ale z drugiej strony to coś mnie w niej też przyciągało. Dlatego, że ja zastanawiałam się, no co się stało, że ona taka jest, co ją tak poraniło, że ona zbudowała cały świat z lodu. Generalnie rzecz biorąc, żeby była jasność, zawsze byłam po stronie miłości. Ja kibicowałam Gerdzie. Nie wiem, jak było u ciebie. No ale co? Do dziś, gdy słyszę słowa Królowa Śniegu, to coś się we mnie porusza, bo myślę sobie wtedy, co się musiało wydarzyć, że ktoś tak ma, że okuł się takim lodem, że ktoś tak funkcjonuje. Dlaczego o tym mówię? Bo wiem jedno, że nikt nie rodzi się zimny. Zimna uczymy się wtedy, gdy ciepło po prostu przestaje być bezpieczne. A teraz posłuchaj proszę historii Ani. Myślę, że wtedy zrozumiesz bardziej, co może wpływać na to, że osoby bardzo wrażliwe zakładają z czasem maskę, tak że tej wrażliwości nie widać u nich zbyt mocno na pierwszy rzut oka.
Ania. Ania, niezależna kobieta, samodzielna, ma dobrą pracę w agencji reklamowej, no i własne mieszkanie. Nie wiem, czy to na plus, ale ona tak ma. No i dobrych kilka lat temu Ania marzyła o wielkiej miłości. Ania pisała listy do wszechświata, bo liczyła, że ktoś ją w końcu wybierze, jakiś książę na białym koniu. Ktoś czuły, obecny, stabilny przy tym. No i taka osoba rzeczywiście się pojawiła w jej życiu, tak jej się wydawało. Na początku był uważny, właśnie ciepły, tak jak ona sobie życzyła. No i Ania poczuła się przy nim bezpieczna. Pomyślała sobie, to ten. Zaufała, weszła w tę relację naprawdę na 100%, całą sobą. Ale z czasem coś się zaczęło zmieniać, bo on powoli się wycofywał. Im bardziej Ania się otwierała, tym bardziej on w zasadzie znikał. Przestawał pisać, unikał rozmów. Kontakt stawał się coraz chłodniejszy. Nie było wielkiej awantury. Było raczej ciche wyciszanie, powolne znikanie. I to bolało najbardziej, bo Ania nie wiedziała, co zrobiła nie tak. Czuła się niewidzialna, niezauważona. Ona nie rozumiała, co się dzieje. No i z pozoru spokojna dziewczyna w końcu zaczęła wybuchać złością. Dopytywała, dobijała się z pytaniami, a on tylko mówił, że to nie o nią chodzi, że on nie jest w stanie po prostu dać jej tego, czego ona potrzebuje. Ale ona nie rozumiała, bo przecież zaufała, dała całe swoje serce. To była tak naprawdę jej pierwsza poważniejsza relacja. I możliwe, że to złamało jej serce tak bardzo. Z tamtego czasu pamięta tylko jeden obraz. Pewnego dnia szła ulicą i zobaczyła go z inną kobietą. Trzymali się za ręce. No i wtedy wszystko stało się jasne. I wtedy właśnie Ania postanowiła, że już nigdy nie będzie tak naiwna. Od tamtego momentu stała się niedostępna. Była i jest piękną kobietą. Wielu mężczyzn naprawdę wokół niej się kręciło i kręci. Tylko wiesz co? Ona chyba nawet tego nie dostrzegała i nie dostrzega. Minęły lata. Ania rozwijała się zawodowo, na tym się skupiła. Często, gdy ludzie pytali jej, dlaczego jest sama, to ona sobie żartowała, że ona ma ważniejsze rzeczy na głowie, że jeszcze przyjdzie na to wszystko czas. Ale prawda jest taka, że ona w głębi serca podjęła już decyzję. Ona podjęła decyzję, że nie będzie już tak odsłaniać serca, jak zrobiła to kiedyś, że nie popełni drugi raz tego samego błędu. Dlatego ona wypełniła swój grafik do granic możliwości, otoczyła się kontrolą i siłą. Coś w niej zamarzło.
Jak w takiej Królowej Śniegu. No i dziś, mając 38 lat, ona mówi, że no w zasadzie wszystko jest okej, nic się nie dzieje. Może nawet zaczęłaby się z kimś spotykać, no ale wiesz, no nikogo nie ma tak naprawdę w tym jej mieście. Koleżanki już śmieją się z niej, że ona to chyba ma za wysokie standardy, że no po prostu jakiegoś księcia szuka chyba na białym koniu. No a ona wtedy tylko się uśmiecha, no i swoje przy okazji myśli. I nikt nie wie tak naprawdę, co się pod tym jej uśmiechem kryje. A tam pod spodem jest wciąż ta sama dziewczyna. Dziewczyna sprzed kilkunastu lat, zastygnięta, która patrzyła, jak jej były partner idzie za rękę z kimś innym. I do tego bólu ona nie chce już wracać. A jak jest teraz? Ostatnio dla świętego spokoju, żeby uniknąć już niewygodnych pytań, poszła w końcu na randkę. Powiedziała, dobra jest. Jakie były wrażenia? Co ona odpowiedziała? Okej, ale wiesz, bez szału. Ona postanowiła być ostrożna. Stwierdziła, że nie będzie pisać pierwsza, co się będzie wychylać, nie będzie zabiegać. Ona już to kiedyś robiła, ona wie, jak się to kończy. No i ona nie wiedziała, że przez to, że jej zainteresowanie było naprawdę minimalne, druga osoba też to wyczuwała. No i co się stało z tym jej potencjalnym kandydatem po tej randce? On zniknął. Ania powiedziała sobie, nie piszę, nie interesuje się, to nie, ja też nie będę. Taki mechanizm miała. Kiedy ktoś się wycofuje, no to ona co? Nie dopytuje. Nie chcesz? To ja też nie chcę. Taka była jej dewiza. Kilka razy ona usłyszała, że jest za chłodna, że jest taka zbyt podejrzliwa, że nieufna. No, ona na to reagowała, no nijak. Ona odpowiadała sobie wtedy, no a jaka mam być? Taka już jestem. A fakt był taki, że ona po prostu odcinała się od swojej emocjonalnej części. Prawda jest też taka, że wcale nie było jej z tym wygodnie, dlatego że ona często wracając do pustego mieszkania, raz czuła pustkę właśnie w tym pustym mieszkaniu, a dwa, doskwierała jej coraz częściej samotność, z którą nie wiedziała, co zrobić. Praca, dom, sport i tak w kółko. W pracy perfekcyjna, w sporcie świetna, a w relacjach poprawna, czasem aż zbyt sztywna. Ani brakowało spontaniczności, unikała sytuacji, w których mogłaby się poczuć odrzucona. Jej ciało napinało się, kiedy ktoś mówił do niej: lubię cię, podobasz mi się. Ona podświadomie tęskniła za bliskością, ale jej serce zawsze odpowiadało to samo. Uważaj, uważaj, alarm, to pułapka.
No i widzisz, Ania, z pozoru silna, piękna, niezależna, a w środku zamarznięta maksymalnie. To historia wielu osób, z którymi pracuję w gabinecie. I może też trochę twoja. Wiedz jedno, jeżeli mnie słuchasz, że to, co widzimy na zewnątrz, często nijak ma się do tego, co naprawdę się w kimś dzieje. Osoby, które nieraz mogą nam się wydawać chłodne, często są po prostu bardzo delikatne, ale one zostały uformowane tak przez życie, doświadczyły czegoś bolesnego. I to nie jest tak, że Ania nie chciała relacji. Ona chciała, ale bała się. Zastanawiała się, jak po tylu latach znów się odsłonić. Ona dawno przestała też już patrzeć na siebie jak na kobietę, która czuje swoją wartość. Jak to wszystko rozumieć psychologicznie? Królowa Lodu to nie kobieta, która nie potrzebuje miłości. To po pierwsze. Po drugie, to kobieta, która kiedyś kochała bardzo mocno. Po trzecie, to osoba, która kiedyś zaufała na 100%. Tylko wiesz co? Ona nie wiedziała kiedyś, że ma prawo zadawać pytania, nie wiedziała, że może jasno mówić. Nie wiem, co się dzieje, proszę cię, wytłumacz mi. Ona była tak wdzięczna za to, że spotkała miłość, że trochę w tym wszystkim zapomniała o sobie, o tym, że ona też jest ważna, że ma prawo nie wiedzieć, że może stawiać granice. Tylko przyszedł moment, w którym została zawiedziona, zraniona. Ona poczuła się oszukana i skrzywdzona. I wiesz, i to nie o ocenę intencji tu chodzi, ale o sposób, w jaki została potraktowana, bo wtedy właśnie coś w niej pękło. Wtedy pojawiło się to dobrze znane jej do dzisiaj uczucie, może nie jestem wystarczająca. I wtedy właśnie zaczęła budować wokół siebie mur z lodu. Nie dlatego, że ona chciała, ale dlatego, że musiała się chronić. I z psychologicznego punktu widzenia można powiedzieć, że Ania weszła w tryb unikania. Gdy ktoś próbował się do niej zbliżyć, ona wtedy trzymała dystans. Spotkania z ludźmi, potencjalne randki ograniczone, a jej grafik wypełniony po brzegi. Wiecie, ona sobie doskonale wszystko tłumaczyła. To wszystko miało jej dawać jakieś takie poczucie kontroli. No ona tak sobie myślała, tak? Tylko że głęboko pod spodem czuła, że no to i tak jej nic nie daje. No bo co to jej dawało, skoro ona i tak się czuła samotna? Przecież to było błędne koło, ona się kręciła w kółko. No ale co? Przynajmniej miała jakąś przewidywalność, chociaż tyle.
I chcę, żebyś to usłyszał, usłyszała dzisiaj, że ludzie, których my często odbieramy jako chłodnych, to nie jest tak, że oni tacy są z natury. Nie, oni często mają w sobie ogromny lęk. Wierz mi, gdybyś posłuchał, posłuchała ich dłużej, to na pewno byś to też zauważył, zauważyła. To są ludzie, którzy mają w sobie duży lęk przed krytyką, przed właśnie oceną, przed tym, że znów zostaną sami, że znów poczują się niewystarczający, że jeśli ktoś naprawdę ich pozna, to po prostu odejdzie. I właśnie z tego powodu królowa lodu nie angażuje się za szybko. Nie inicjuje kontaktu, nie daje się poznać, woli odejść pierwsza niż poczuć się odrzucona. A jej ciało napina się, spina, nie ufa. Ale pamiętaj, to, co zostało zamrożone, ma to do siebie, że może też zostać rozmrożone. No taka logika. Tylko czego potrzebuje? Ciepła. No niekoniecznie też z zewnątrz. Taka królowa lodu to najpierw potrzebuje tego ciepła od samej siebie. I teraz pytanie do ciebie. Jak mnie słuchasz? Tak szczerze odpowiedz sobie, czy rozpoznajesz w sobie taki kawałek królowej lodu? Co takiego mogło się wydarzyć w twoim życiu, że twoje serce się zamknęło? Jakie zasady miłości mogłeś sobie narzucić, żeby się chronić? Jak jest u ciebie w relacji, że idziesz w taką uległość, otwierasz się, jest tak bardziej miękko, czy trzymasz kontrolę? A kiedy ktoś się odsuwa, albo inaczej nawet jeszcze, chce się zbliżyć za mocno, to ty wtedy masz ochotę zniknąć, wycofać się? A może boisz się okazać zaangażowanie, bo to za dużo? Jeśli myślisz sobie teraz, jak tak można, to chcę ci powiedzieć jedno. Osoby, które się tak zachowują, nie robią tego celowo. One nie chcą być zimne. One się po prostu nauczyły być ostrożne. Życie je do tego zmusiło. To był ich sposób, żeby przetrwać, żeby się ochronić, żeby już więcej nie zostać zranioną. Ale wiesz, życie to nie tylko przetrwanie. Ludzie często tego nie dostrzegają, ale życie to też czułość. Tylko trzeba sobie pozwolić ją poczuć.
Jeśli ktoś kiedyś cię zranił, to pamiętaj, każda relacja jest inna. Często widzę, że niektórzy generalizują, że to, co się wydarzyło, to, co sobie zapamiętali, często przekładają na kolejne relacje. A nie o to chodzi. To, co kiedyś się wydarzyło, nie musi się powtórzyć. I jeśli ty wyciągasz rękę, jest szansa, że druga osoba też to zrobi, no tylko musi zobaczyć też twój ruch. I nie o to chodzi, żeby być naiwniakiem, ale żeby dawać sobie po prostu szansę. Nie zawsze też chodzi o to, żeby zmieniać wszystko na siłę, ale czasem wystarczy naprawdę zobaczyć to, co już jest, ale inaczej, bez iluzji, ale z taką większą łagodnością. Chodzi o to, żeby nie popadać w taką zero-jedynkowość, w skrajności. Chodzi o to, żeby szukać tak zwanego środka. Bo czasem naprawdę nie chodzi o to, żeby wszystko zmieniać, przewracać życie do góry nogami. Czasem wystarczy zobaczyć na nowo właśnie to, co masz. No bo może właśnie poznałaś kogoś. Nie jesteś pewna, czy mu zależy, bo on nie pisze codziennie, nie zasypuje cię komplementami. Jak się widzicie, to jest wszystko super, no ale ty czujesz jakieś napięcie. Ty czujesz, że chcesz się już wycofać. Twoje ciało się napina, no twój głos w głowie mówi, no uważaj, a jak on cię znowu zostawi, znowu to samo będzie. Tylko że ty nie wiesz, bo może on teraz jest zmęczony po pracy i dlatego się nie odzywa, leży na kanapie, padnięty, zajęty swoim światem, może ma jakieś teraz problemy w pracy. I on nie zniknął. On po prostu jest sobą, trochę innym niż ci z przeszłości. I może czeka tylko, aż dasz mu przestrzeń, żeby mógł podejść bliżej, żeby mógł się o ciebie postarać. Tylko co ty robisz wtedy? W odruchu ochronnym no już uciekasz. Ale może tym razem już nie musisz. Może warto zostać, zobaczyć, co się wydarzy. Jeśli oczywiście nie zamrozisz się od razu. Fakty są takie. Miłość nie zawsze wygląda jak bajka. No, życie to życie. Czasem po prostu wygląda jak codzienność, jak zwykłe masz ochotę na herbatę? Jak cisza, która nie musi ranić. Jak ktoś, kto może nie mówi wiele, bo są takie osoby, no ale jest, ale zależy mu. I to też może być piękne. Jeśli słuchając tego odcinka czujesz, że gdzieś głęboko w środku jesteś królową lodu, to zapraszam cię do mojego programu Nowa Droga. Bo pamiętaj, że maski, które nałożyliśmy, schematy, których się nauczyliśmy w życiu, że to wszystko jest do pracy.
I mój program Nowa Droga nie jest zwykłym kursem o tym, jak szybko się zakochać. No nie ma czegoś takiego, umówmy się. To są 3 miesiące intensywnej pracy w kameralnej grupie osób. To proces, który przede wszystkim uczy, jak wrócić do siebie, jak odkryć siebie na nowo, jak otworzyć się na bliskość, ale bez rezygnowania z siebie, jak przestać żyć w trybie ochrony i przede wszystkim zacząć żyć w takim trybie miłości. W tym programie uczymy się technik, zadajemy pytania, można liczyć naprawdę na moje wielkie wsparcie, ale przede wszystkim stwarzamy sobie przestrzeń do pracy osobistej i do szczerych rozmów, które pokazują nam nowe wnioski i dają jakiś kierunek działania na przyszłość. A wszystko po to, żeby móc odzyskać to ciepło, o którym dzisiaj jest mowa. Ciepło, które tak naprawdę często w nas jest, tylko z jakiegoś powodu czasem chowamy je bardzo mocno do środka. Pamiętaj, że zasługujesz na miłość. I gdziekolwiek teraz jesteś, pamiętaj, że zasługujesz też na miękkość. Pamiętaj, że zasługujesz też na życie, w którym nie musisz się wiecznie bronić, w którym reagujesz naprawdę wtedy, kiedy trzeba. A jeśli potrzebujesz czegoś terapeutycznego już na teraz, to w opisie odcinka znajdziesz link do mojego dziennika terapeutycznego 30 dni do zmiany. Możesz z nim zacząć pracować już dzisiaj, spokojnie, po swojemu, krok po kroku. Jeżeli czujesz, że ten odcinek jest też komuś potrzebny, to proszę cię, prześlij mu to. Do usłyszenia. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, będzie mi bardzo miło, jeśli zaobserwujesz mój podcast i dodasz go do swojej biblioteki. Dzięki temu pomożesz mi się rozwijać i trafiać do większej liczby odbiorców. A więcej informacji o relacjach, związkach znajdziesz na moim Instagramie Jagoda Bzowy _psycholog. Zapraszam do współpracy.